Doskonale wiem, że mam prawo narzekać na własne życie w dowolnym jego momencie. Przez większość czasu nie odczuwałem jednak takiej potrzeby. Nie mogło to jednak trwać wiecznie. Moje życie było wbrew pozorom dość łatwe. Zawdzięczam to głównie hipermnezji, chorobie, dzięki której pamiętam dosłownie wszystko z mojego życia, a przynajmniej wszystko to, co usłyszałem i powiedziałem, bądź napisałem, czy przeczytałem. Pamięci fotograficznej nie posiadam, więc zastępuje mi ją telefon lub rzeczywista kamera. To one odpowiadają za magazyn moich wspomnień wizualnych. Ze względu na wspomniane atrybuty, można się domyślić, że szkolne obowiązki nie były dla mnie żadnym problemem. Jeżeli chodzi o kontakty międzyludzkie, dostrzegam tu problem natury dwubiegunowej. Z jednej strony byłem w stanie zawsze wywiązać się z obietnic danych innym, ale również bałem się, że z możliwością bezbłędnego zapamiętywania zarejestrowanych informacji bez wysiłku mógłbym namierzyć każdego, kto mnie skrzywdził, mentalnie bądź psychicznie, i wzbudzić w nich strach. Bałem się tego, ponieważ mimo swojej aparycji jestem miłą i uczynną, ale też silną i odważną osobą i nie czuję potrzeby krzywdzenia starych wrogów, o ile nie wpłynęli znacząco źle na życie moje lub mojej rodziny. Ludzie, którzy lubią mnie i moje towarzystwo, często określają mnie mianem strażnika. Praktycznie zawsze uzasadniając to faktem, że przy wzroście 195,5 cm, wadze 110 kg, nadludzkiej sile oraz grubych, praktycznie niezniszczalnych kościach, które są notabene efektem sklerosteozy, a przynajmniej tak niektórzy znajomi twierdzą, bo nie wiem, czy to do końca prawda, nikt zdrowy na umyśle nie będzie próbował ich skrzywdzić, kiedy zobaczą, że ja im towarzyszę. Jestem achernarianinem, więc starość nie stanowi dla mnie bariery pomiędzy życiem a śmiercią. Jako niezwykle towarzyska osoba udało mi się nawiązać głęboką relację z każdą poznaną osobą. Niestety, większość tych osób nie posiadała długowieczności. Oznaczało to dla mnie, że prędzej czy później te relacje wygasną. Dokładnie wtedy zacząłem narzekać na swoje życie. Sam jestem dość młody. Fizycznie czuję się jak osiemnastolatek, mentalnie natomiast jak 25-latek. Dużo już w życiu przeszedłem, a i tak mam wrażenie, że to za mało. I właśnie o moich przeżyciach wam opowiem.
Urodziłem się 1 grudnia w 1989 roku o godzinie 2:37. Aktualnie jest 2019. Zgadnijcie więc, ile mam lat. W każdym razie, kiedy już wychodziłem, a właściwie kiedy już wyciągnięto mnie z łona matki, bo byłem dość dużym i ciężkim dzieckiem, przypadkowo wyśliznąłem się pielęgniarzom z rąk i spadłem na podłogę, uderzając potylicą o kant łóżka szpitalnego. Oczywiście wszyscy lekarze, zarówno jak i moja matka, byli przerażeni tym wypadkiem, zwłaszcza że nie płakałem przez cały poród, nawet gdy upadłem. Prędko podnieśli mnie z podłogi, aby sprawdzić, czy nic mi się nie stało. I wtedy, jak to moja matka powiedziała, widząc to, stał się cud. Nie tylko nie poczułem bólu, ale także wyszedłem z upadku bez szwanku. Żadnego siniaka, krwiaka czy zadrapania. Po tym wydarzeniu zabrali mnie na dodatkowe badania. Właśnie wtedy wykazano, że mam sklerosteozę oraz analgezję. Czytaj, mam niemal niezniszczalne kości oraz jestem niewrażliwy na ból. Ze szczególnym naciskiem na fizyczny ból. Ból psychiczny nadal mogę odczuwać, niestety. Z moją psychiką nie było jakoś specjalnie źle. Ba, czasami nawet na pogrzebach musiałem udawać smutnego. Nie chodzi o złośliwość, tylko o zasady moralne. Nie mogłem się śmiać albo klaskać, nawet jeżeli ceremonia mi się podobała. Nawet w dzieciństwie nie doświadczyłem praktycznie żadnego możliwego bólu, który w praktyce powinien mnie trwale uszkodzić. Mimo tego podświadomie zdawałem sobie sprawę, że niewrażliwość na ból wbrew pozorom nie gwarantuje bezpieczeństwa, o nieśmiertelności już nawet nie wspominając. To wzbudzało mnie strach. W przedszkolu byłem raczej obrońcą słabszych niż łobuzem, będąc również praktycznie najwyższym w towarzystwie. Z powodu moich wcześniej wspomnianych zdolności umysłowych byłem jedynym dzieckiem, które zawsze wracało do domu samo. Jeżeli chodzi o mój wygląd, jest dość ciekawie. Mam długie, ciemnobrązowe, faliste włosy, oczy o kolorze czystego, porannego nieba, a twarz pomimo pogrubionych kości nie uległa zbędnym deformacjom. Usta stanowią mieszankę tzw. Rich Ridges, Smiley Sides oraz Definitely Defined. Jestem też dość wysoki i masywny, jak już wcześniej wspominałem. Kobiety czują się przy mnie bezpiecznie i są gotowe zwierzyć mi się ze swoich sekretów, choć sam nie wykazuję nimi specjalnego zainteresowania. Co prawda zawsze reaguję, gdy ktoś kogoś krzywdzi, a co moim zdaniem najważniejsze, zawsze interweniuję i staram się załagodzić sytuację. Mogę, ale nie muszę. Jednak ze względu na moją osobowość robię to chętnie. Nie obchodzi mnie, czy dostanę za to nagrodę, czy nie. Taki styl życia mi pasuje.
W pierwszej klasie liceum spotkałem ciekawą dziewczynę. Przedstawiała się jako Kishina Nurugiew Najebrow z Danrowi. Później wyznała mi, że mieszkała niedaleko portu w Karszawi. Dość muskularna, 1,73 m wzrostu, niemal wiecznie, ale subtelnie uśmiechnięte usta, połączenie smiley sides i rich ridges. Prawie jak moje. Włosy długie prawie do pleców, u góry czarne, ale w dół zaczynał się kolor deep sky blue. W zabawny dla mnie sposób przypominało to płomień palnika gazowego. Ciało też miało okazałe. Uda gładkie, nabalsamowane, wyćwiczone, szerokie, podobnie jak ręce. Dla ciekawskich dodam, że rozmiar biustu miała G, ale wszystko było równomiernie rozprowadzone. Przez to z daleka jej piersi wyglądały na lekko mniejsze i co najważniejsze oraz najdziwniejsze zarazem, były naturalne. Bez tych zbędnych moim zdaniem operacji plastycznych. Miała jasnocyjanowe oczy, które z daleka do złudzenia przypominały soczewki. Straszyły i podniecały jednocześnie. Była i nadal jest ekstrowertyczna, zmysłowa, ciekawska, zabawna, mądrzejsza nawet od moich znajomych z klasy oraz przede wszystkim oprócz biustu dystans do siebie też miała duży. Była po części nudystką, bo spała prawie zawsze nago, prawdopodobnie licząc na to, że się nią zajmę. Pamiętam naszą pierwszą noc razem. Było nam tak dobrze ze sobą i tak pozostało. Po wszystkim leżeliśmy nago na moim łożu i rozmyślaliśmy nad swoim życiem. Byłem pod wrażeniem jej barwnej osobowości. Była mi wdzięczna, że jest dla mnie podporą emocjonalną, że uświadamia mi o rzeczach, o których do tej pory nie miałem odwagi nawet myśleć. To nie komplement, tylko fakt, Kishina. Powiedziałem jej wtedy na dobranoc. Widać było, że się jej podobam. Jednak jeszcze wtedy nie robiłem z tego jakiegokolwiek użytku. Można powiedzieć, że przez pewien czas grałem niedostępnego. Po bitych 3 miesiącach w końcu przekonała mnie do siebie wystarczająco i weszliśmy w związek. Kishina miała w sobie coś takiego, że nawet o najgorszych rzeczach można było z nią gadać spokojnie. Bez strachu, wstydu, ogólnie zero tematów tabu. No dla mnie kobieta marzeń po prostu. Na drugim roku dołączył do nas nowy uczeń, Rick Longinus Dissiment. Gdy tylko go zobaczyliśmy, ciekawość zastąpiła melancholia. Wyglądał tak, że praktycznie powinien już nie żyć. Skóra kolorem bliższa kości słoniowej niż zwyczajnie cielistej, cienka na tyle, że wyraźnie było widać żyły i tętnice. 1,69 m wzrostu, 52 kg wagi. W najgrubszym miejscu jego ciało ma szerokość 29,5 cm. Krótkowzroczność, skolioza, niedowaga, anormalnie szybki metabolizm, zanikająca pamięć. Tak czytał jego bilans. Dzień dobry. Przywitał się lekko ściszonym, słabym głosem.
Połowa klasy miała już łzy w oczach, wliczając to Kishinę. Widząc to, czule przytuliłem ją w geście pocieszenia. Pozwoliłem mu usiąść koło nas. Od reszty, oprócz wyglądu, wyróżniał się tym, że wszędzie gdzie był, brał ze sobą palmtopa, na którym zapisywał wszystko, co się dookoła dzieje. Cześć, Rick. Zacząłem niepewnie. Cześć, odpowiedział. Przedstawiliśmy się sobie i zaczęliśmy dowiadywać się o Longinusie coraz więcej. Słuchaj, Rick, wiem, że to niezbyt dobrze o to pytać, ale dlaczego tak wyglądasz? Zapytałem się ostrożnie. Mam wrodzoną skoliozę, przez co jestem o 3 cm niższy niż powinienem oraz nie mogę się za bardzo pochylać przy bieganiu. Cierpię na sporadyczne okresy bezsenności, stąd moje podkrążone kasztanowo-szkarłatne oczy. Nigdy się nie opalałem, dlatego moja skóra jest taka blada. Pod oczami mam uzewnętrznione naczynka, ponieważ zwykle śpię ponad 10 godzin. Brakuje mi 5 żeber, 3 z prawej, 2 z lewej, przez co mam niedowagę i asymetryczną klatkę piersiową. Poza codzienną rutyną nie uprawiam żadnych ćwiczeń fizycznych, więc do najsilniejszych nie należę. W dzieciństwie przeżyłem wiele ciężkich chorób, stąd te wszystkie smugowate ślady na mojej twarzy. Nie mogłem uwierzyć w to, co usłyszałem. Przykrość Kishiny tylko przybrała na sile, a z nią mój uścisk na jej ciało. Nasze oczy napłynęły łzami, podczas gdy Dissiment siedział spokojnie, lekko mrugając. Oddychał ciężko, jakby był zmęczony. Wszystko w porządku, Rick? Zapytałem zaniepokojony. Spokojnie, ja po prostu tak oddycham. Wyjaśnił, gestykulując dłonią. Brzmisz, jakbyś umierał. Wykrztusiła z siebie Kishina, ocierając twarz z łez. Nie tylko brzmię, ale także wyglądam. Zażartował smutno. Longinus, jak szybki jest twój metabolizm? Zapytała Kishina, po części z ciekawości, ale także czystej troski. Jakby to delikatnie powiedzieć. Myślę, że wystarczy, jak powiem, że muszę jeść regularnie co 30 minut, odpowiedział Rick. Na te słowa Kishina lekko zbladła i nerwowo przełknęła ślinę. Czy potrzebujesz zjeść coś teraz? Zapytała zapobiegawczo, sięgając do swojej torby w poszukiwaniu prowiantu. Postąpiłem podobnie. Po chwili Kishina wyjęła dużą torebkę piekarniczą, z której wydobywał się dość znajomy, przyjemny, słodki zapach. W torbie było 6 podwójnie lukrowanych pączków. Mieliśmy je zjeść we dwoje, ale jako że chcieliśmy dobrze przyjąć nowego kolegę, nastąpiła mała zmiana planów. Przypadły dwa pączki na osobę. Smakuje ci? Zapytała Rika. Bardzo smaczne. Skąd je wzięłaś? Zapytał zaciekawiony.
Pracuję w cukierni na dwa etaty, od poniedziałku do piątku. Pączki, które wyprodukuję na pierwszym etacie, są dla klientów, a te z drugiego dla znajomych. Oczywiście jest przy tym więcej roboty, ale jest warte zachodu, słowo daję. Wyjaśniła Kishina, podkreślając każde swoje słowo gestami rąk. To musi być ciężka praca. Zdecydowanie nie na moje siły. Ja bym chętnie ci pomogła, Rick, powiedziała Kishina, nachylając się do niego z lekkim uśmiechem na twarzy. Jakby co, to mam jeszcze zlewki ze stołówki w zanadrzu, poinformowałem Ricka, w razie gdyby potrzebował jeszcze coś zjeść. Dzięki, stary. Na razie mi wystarczy. Miło się z wami rozmawiało. Cześć, odpowiedział Rick, żegnając się z nami. Do zobaczenia, Rick, zadeklamowała Kishina, odpowiadając na pożegnanie Ricka. Kiedy już skończyliśmy, razem z Kishiną wróciłem do domu, po czym dodaliśmy Dissimenta do znajomych na Facebooku. Zaakceptował zaproszenie, po czym wyznał nam na Messengerze, że to pierwsze zaproszenie, jakie kiedykolwiek dostał. Do znajomych oczywiście. Ponownie byliśmy wzruszeni. Zaproponował nam połączenie na Skype. Zgodziliśmy się. Po chwili twarz Ricka pojawiła się na ekranie mojego laptopa. Cześć! Zawołał cicho, machając swoją wychudłą, niemal trupią dłonią. Cześć, Rick, jak tam wieczór? Zapytała Kishina. Trochę zimno, ale cicho i samotno. Patrząc na was wnioskuję, że jesteście parą, prawda? Zapytał nas. Tak, od 2 lat, a co? Zapytała żartobliwie Kishina. Po prostu byłem ciekaw. Szkoda, że ja sam już nikogo nie mam. Oprócz was. Odpowiedź Longinusa lekko nas zdziwiła. Dlaczego już? Czy miałeś wcześniej jakichś znajomych? Jeżeli tak, to co się z nimi stało? Zapytałem lekko skonfundowany. To długa historia. Później wam ją opowiem. Odparł Disciment, nerwowo drapiąc się po włosach. Możesz przyjechać do nas, jeżeli chcesz, zaproponowała Kishina. Skoro mogę, to okej. Podajcie mi tylko adres, to zamówię taksówkę, poradził nam Rick. Jako że polubiliśmy Dissimenta oraz czuliśmy się za niego odpowiedzialni, zgodziliśmy się. Podaliśmy mu nasz adres, po czym pożegnaliśmy się. Nie minęła godzina, kiedy usłyszeliśmy dzwonek do drzwi. Kto tam? Zapytałem kontrolnie. To ja, Rick, odpowiedział mi znajomy głos. Wpuściłem Ricka do środka i zamknąłem szczelnie drzwi. Cześć! Zawołała ściszonym, lecz niezaprzeczalnie radosnym głosem Kishina, po czym czule objęła Ricka i pocałowała w policzek, na co ja sam zareagowałem cichym śmiechem. Dziękuję, że mnie przyjęliście. Strasznie mi zimno. Macie coś ciepłego do picia albo jedzenia, cokolwiek? Disciment zaczął nas bombardować pytaniami. U mnie zawsze znajdzie się coś dla gości. <laughs> Zapewniłem go. Chcesz herbatę z miodem i cytryną? Zapytałem. Może być, odpowiedział.
Chcesz te zlewki ze stołówki zjeść? Złożyłem kolejną propozycję. Stary, mogę zjeść cokolwiek. Tak, poproszę. Disiment przyjął propozycję. Siedliśmy razem w pokoju gościnnym i przystąpiliśmy do jedzenia. Pamiętacie, jak mówiłem, że już nie mam znajomych? Zapytał Rick. Tak, mówiłeś coś o tym, przypomniała sobie Kishina. Chcieliście wiedzieć, więc rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie trochę o moim życiu. Wiem, że zabrzmi to śmiesznie, ale jego słowa zabrzmiały dla nas na tyle poważnie, że razem z Kishiną przygotowaliśmy wielką miskę popcornu, dwie butelki 2,5-litrowej Coca-Coli oraz 6 drożdżówek z babciną kruszonką. Gotowi na opowieść? No to zaczynajmy. Kiedy skończyłem 16 lat, postanowiłem wybrać się z ówczesnymi kolegami z klasy, Peterem Urgentsem, Danem Fernem, Isidorem Trentem oraz Edwardem Rodneyem na Urbex na pewne lotnisko w stanie Michigan. Niestety, tylko ja wróciłem stamtąd żywy. Wszystkie tamte wydarzenia zapisały się na mojej kamerce sportowej, którą wtedy nosiłem na specjalnej uprzęży piersiowej. Chyba tydzień później dowiedziałem się, że na tamtym lotnisku grasował seryjny morderca. Kishina momentalnie zbladła, a jej oczy zaszły łzami. Widząc to, przytuliłem ją do siebie, starając się uspokoić. To dopiero początek. 2 lata później poznałem Chrisa Amethysta Lancastera, który mimo że mieszkał w USA, to wychował się w Rosji, a dokładniej w Archangielsku. Razem ze swoją żoną, Kuzuridu Kilisao, zostali wysłani na misję wojskową, której celem było zniszczenie Korei Północnej. Chris miał jednak inne plany. Chciał wyzwolić KRLD, a zabić Kim Jong-una. Przeprawił się przez całą Florydę, z której go wysłano, i z moją pomocą eliminował tzw. Skimitarczyków, komunistycznych posłańców najwyższego przywódcy. Ich nazwa wzięła się od tego, że zamiast zwykłych noży wojskowych, do walki wręcz używali zakrzywionych maczet. Oprócz nich byli Alejczycy, zmilitaryzowani neonaziści, którzy nienawidzili zarówno armii Chrisa, nazywanej przez niego Carrion Inc., ale też Skimitarczyków. Mieli więc podwójną robotę. O dziwo zauważyłem, że Alejczycy, wbrew ich przekonaniu, robili więcej dobrego niż złego. Poza tym był z nimi irlandzki rusznikarz o węgierskich korzeniach, Salvik Bytliu Daebri. Potajemnie dołączył do Carrion Inc. i jest u nich do dziś. Sam z nim rozmawiałem. Zapytany przeze mnie, czemu stał po stronie Alejczyków, odpowiedział, że myślał, że zdobędzie jakichś dobrych kumpli, ale Alejczykom chodziło tylko o pieniądze.
Był moment, kiedy dotarliśmy do Barwińska. Tam zginął jeden z towarzyszy Chrisa, Kevin Pharaoh Shackleton. Nie zginął jednak z rąk człowieka. Nie pamiętam zbytnio dalszej części wyprawy. Pamiętam tylko, że zginął jeszcze Gatamores Nugatow Katal, brazylijsko-kazachski weteran. Przyjął na siebie pocisk czołgowy, ratując jednego z żeńskich żołnierzy, Sylwię Angus Shelterfield. Na jej prośbę obydwu zabitym w akcji zorganizowano pogrzeb. Jakiś czas później zostali wysłani do tak zwanego gazonu. Okazało się, że Kim Jong-un wystrzelił 5 toksycznych pocisków balistycznych w różne miejsca w Rosji, aby uniemożliwić Chrisowi dalszą podróż. Na szczęście Kim Jong-un zrobił to za późno i armia uszła z życiem. Po serii pewnych niewytłumaczalnych dla Chrisa zdarzeń i okoliczności otrzymał anonimowe wezwanie, aby wyzwolić wcześniej wspomniany gazon od fanatycznej organizacji militarnej, Bractwa Uralskiego. Krążą historie o tym, że BU to licząca 50 tysięcy osób grupa Rosjan, którzy uczestniczyli w seriach eksperymentów polegających na kriohibernacji. Pierwsza seria odbyła się w Barwińsku, druga w Drewieńsku. Oba miasteczka położone gdzieś na Uralu, również odwiedzone przez Chrisa Lancastera. Członkowie owego bractwa byli święcie przekonani, że ZSRR nadal istnieje, gdy obudzili się po eksperymencie. Długo po eksperymencie. Szybko jednak odkryli, że tak nie jest, co wywołało u nich koszmarną wściekłość. Od tamtej pory postanowili wyruszyć na krwawą krucjatę przeciwko reszcie ludzkości w imię odbudowy ZSRR. Jak możecie się domyślić, zadaniem grupy Karion Inc. było ich powstrzymać. Pomógł im w tym zdrajca BU, Kornejkin Witias Imunow. Oprócz Imunowa był też batalion chabarowski. Armia 500 żołnierzy buntowników z byłego specnazu, którzy stworzyli własną prowizoryczną bazę wojskową, na terenie której były prowadzone sekretne badania i eksperymenty. Akta zostały odtajnione dopiero po tym, jak Chris i jego armia ewakuowali się z gazonu po skończonej misji. Na światło wyszły dane o niewyobrażalnych potwornościach, które miały miejsce w gazonie. Dodatkowo na pancernym dysku twardym, który został ukryty w bazie batalionu i na którym swoją drogą zapisane były te akta, znaleziono także swoisty dziennik bądź pamiętnik jednego z batalionistów, który przedstawił się jako Nikolas Renkow-Razaragiew.
Jego notatki wyjawiły, że batalioniści pracowali nad stworzeniem nowego zmutowanego gatunku humanoidów, nazwanych gazońskim pokoleniem. Wspominał także, że za mutację odpowiada tak zwana trupia żółć, mieszanka toksycznych chemikaliów z pocisków Kima oraz kwasu żołądkowego wszystkich śmiertelnych ofiar toksycznych pocisków. Mieszanka ta zaczęła żyć własnym życiem i potajemnie zasiedlać cały gazon. Żółć zaczęła powodować mutacje u prawie każdego organizmu, na jaki się natknęła. Odnotowano 23 gatunki nowych kryptyd. Każde z nich miało inne właściwości. Imunow polował na nie, zbierał ich materiał DNA i za pomocą zastrzyków nabywał ich umiejętności, które później wykorzystywał, aby pomóc Chrisowi w walce z BU. To wszystkie informacje na temat gazonu, jakie posiadam. Siedzieliśmy praktycznie w bezruchu, nadal uważnie słuchając Ricka. Byliśmy tak wciągnięci jego opowieścią, że prawie zupełnie zapomnieliśmy o jedzeniu, które sobie przygotowaliśmy. Skąd ty to wszystko wiesz? Zapytała zdumiona Kishina. Mam to wszystko zapisane na laptopie. Poza tym mogę zapamiętać tylko to, co przeżyłem rok wstecz. Dlatego zawsze pamiętam, aby zapisać to, co przeżyłem lub co usłyszałem i uważam za warte uwiecznienia. Odpowiedział spokojnie Dissiment. Poza tym nie opowiedziałem wam wszystkiego, zaznaczył. Spokojnie, możecie jeść, byle nie za głośno, aby mi nie zagłuszyć. Nie mogę za dużo krzyczeć. Dodał, po czym kontynuował swoją opowieść. A więc rok później, podczas spaceru po lesie, spotkałem przerażającą postać. Miała prawie 3 metry wzrostu, długie czarne włosy, nosiła krwawo-czerwone ubranie o podartych rękawach, jej oczy były czarne i spływały smołą, podobnie jak jej stopy i dłonie. Nie skrzywdziła mnie jednak. Dowiedziałem się, że to coś zabiło swoją rodzinę w zemście za swoje złe dzieciństwo. Dowiedziałem się o Achernarianach, nowej rasie ludzi, którzy podobno pochodzą z gwiazdy Achernar, najjaśniejszej na niebie. W tym momencie zarówno ja i Kishina doznaliśmy szoku. Longinus wie, kim jesteśmy! Ale nie mieliśmy serca, żeby mu przerywać, więc nadal siedzieliśmy i słuchaliśmy opowiadania Ricka w milczeniu.
Dowiedziałem się także o lodowcowych, rzeszy naukowców z mrocznymi uczynkami na koncie, którzy zajmowali się eksperymentami polegającymi na łączeniu DNA ludzi, zwierząt oraz roślin celem dania im umiejętności wybranych organizmów. Cały proces nosił nazwę kodową AMI, z angielskiego Animal Morphose Injection. W przypadku roślin występowało PMI, Plant Morphose Injection, zwane też Greenery Morphose Injection. Osoby poddane eksperymentom nazywa się nosicielami AMI/PMI. Pierwszym oficjalnym nosicielem jest niejaki Gasper Sabrav Nōktár, achnarianin o polskich korzeniach. Jego AMI to gatunek głowonoga o nazwie Abdopus aculeatus. Towarzyszył on Mori Sachajew Noblithis oraz lodowcowych przy tworzeniu Rokkoja Skalita Lawinora, achnariańskiego superżołnierza. Niestety ten w pewnym momencie zbuntował się i zabił część naukowców. Moria i Gasper przeżyli, choć on na początku wydawał się martwy. Był on również zamieszany w sprawę tajemniczego pliku, znanego jako Dark Tree Zip, ale jakoś się z tego wyplątał. Ostatnio Moria dowiedziała się o tym, że Gasper jednak żyje, dzięki umiejętnościom swojego AMI. Przez pewien czas współpracowali z szefową drugiej brygady lodowcowych, Judith Galion Talgathow, Kubinem Pelcariewem i Rysowem oraz Mikhajem Petanowem Chabriewem w walce z Melvinem, nieudanym eksperymentem inżynieryjno-genetycznym lodowcowych, który zagrażał ponad połowie populacji Atlantyku. Jednak tam też został zneutralizowany i posłany na dno za pomocą wymuszonego umieszczenia mu granatu w przełyku. Sam Gasper wierzy w istnienie tak zwanego wspólnego wroga, którego nazywa Urchael, ale nie wiem, o co mu do końca chodzi. Oboje byliśmy zdumieni storytellingiem Ricka i autentycznie baliśmy się mu przerywać, podczas gdy on, co jakiś czas popijając herbatą, opowiadał dalej. Poznałem kompozytora muzyki, Douglasa Karata Skarinowa, który opowiedział mi o swojej nieudanej, samotnej wycieczce w głąb Syberii, gdzie znalazł opuszczone miasto Gradiew. Gdy opowiedziałem o tym Chrisowi, ten złapał się za głowę i przypomniał sobie, że również znalazł się w tym miejscu, lecz dużo wcześniej od Douglasa. Dodatkowo Gasper wspominał, że gdzieś na świecie istnieje jego przerażające, lecz w miarę niegroźne alter ego, Mroczny Lekarz. Nic więcej nie wiem na jego temat.
Kilka tygodni temu byłem świadkiem zatrzymania przez ciebie próby gwałtu na Darii Slicktown Kaliel. Szanuję inicjatywę, przyjacielu. Nawet nie zauważyłem, kiedy Kishina usiadła w poprzek na moich kolanach i objęła mnie za szyję oburącz, poszukując schronienia. Byłem zszokowany ilością wiedzy, którą Longinus posiadał o przeszłości, jak i o mnie. To ty znasz Darię? Zapytałem z niedowierzaniem. Tak, byliśmy sąsiadami z bloku. To wszystko, co miałem do powiedzenia. Dziękuję za uwagę. W tym momencie Rick zakończył swoją opowieść. Teraz już znacie moją historię. Moje imię i nazwisko. Eugene Dagnamow Godlock.